Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w grze Control od studia Remedy, czyli od takich klasyków jak właśnie Max Payne. No i co? Mamy tutaj broń. Co to jest?
You can't let this happen. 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 You stopped it. <laughs> You. Thank you. That was horror.
Wrogowie pozostawiają kawałki zdrowia. Wejdź dalej w głąb. Czyli tu nie mogę wejść. F. Co tak piszczy? No tu nie ma żadnej interakcji. A to też nic nie robi. No dobra, mam. Nie wiem, czy tędy mamy jakąś mapę albo coś? Kolekcje, wyposażenia, zasoby, wyposażenia. Mamy tylko tą broń. Zasoby, materiały. No dobra, idziemy dalej.
The hotline.
Zobaczymy.
Secure line of communication.
Specjalnie komunikacyjne.
Guidance. Reach the hotline.
The hotline, says the dead man.
<laughs> Ten nieboszcz.
Okay.
Tylko pytanie, jak on się z nami porozumiewa? Bo to mi trochę wygląda na... A to tu do mnie. Dobra. Kończy się amunicja. Jest tu jakieś leczenie albo coś? Czekajcie, wejdźmy. Tryb fotograficzny, opcje. Sterowanie. Aha, osłona. Czyli możemy używać osłon. Jakieś wystrzelenie. E. Uchylenie się. Kontrol. Użyj broni, przechwyć broń, zmień broń. F. Tu jest ruch, strzelaj, wyceluj. Osłona, czyli na Q będzie osłona wystrzelenia. Co to jest to wystrzelenie? Jakieś E. Na E będzie jakieś wystrzelenie. Uchylenie się, Ctrl i włącz Q. Dobra, czyli C, Ctrl, E i Q. To będzie mnie najbardziej... Tylko że szkoda, że nie wiem, czy tu jest coś takiego jak leczenie. Jeden leży. Gdzie drugi? Nara. Ładuj. Aha, czyli od nich zbieramy.
No dobra. I co teraz? Idą. Ładuj! Oj Boże, Boże. Przeciwnicy nazwą są trudniejsi do pokonania, ale zapewnią wyższe nagrody. No. Powiedzmy sobie, że no, gra jest fajna, ale już widzę, że mogą być trudności. Nie grałem wcześniej w nią, więc nie wiem, o co tu chodzi. Chcę poznać fabułę razem z grą. No, gra na pewno zdobyła dobre recenzje. No w sumie studio Remedy, więc czego można się spodziewać, tak? Jeżeli zrobiło Max Payne'a jedynkę, który do dziś jest klasykiem. Pamiętam, jak zagrywałem się za dzieciaka w Max Payne'a jedynkę, no to no tam fabuła była naprawdę na wysokim poziomie. I śmiem nawet stwierdzić, że fabuła Max Payne'a jedynki, no, można ją porównać nawet do fabuły, nie wiem, The Last of Us. Może nie wiem, może przesadziłem, ale... Dobra, jesteśmy dalej. Czekajcie. O, aha, dobra. Nic się tutaj nie podświetla. Dobra, mogę się skradać. A tam było jeszcze coś E.
The hotline. Secure line of communication. Guidance. Reach the hotline.
Dotrzeć do linii specjalnej.
The hotline, says the dead man. Okay.
Okej.
Kładź się. Które następne? Nara. Ładuj. Czy nie ma nikogo? Nie ma. Lecz się. Przeładowanie. Ajajajajaj. Ciężkie to jest, kurde. Myślałem, że to jakieś łatwiejsze. Wszystko było fajnie, jakby ona szybciej to przeładowywała tą broń, nie? Że to jest właśnie to, że musisz wlecieć tam, gdzie zabiłeś tych, a jak wlecisz i pozbierasz tam tak jakby zdrowie, to w zamian za to po prostu ci się respawnują ci nowi przeciwnicy i to jest takie... Bo w sumie z drugiej strony też nie musimy walczyć z nimi. Możemy na przykład uciekać, tak? Przelecieć. Może spróbujemy teraz tak zrobić? Najwyżej zastrzelimy tego jednego tam, co pierwszy się pokazuje i potem... Dobra, spróbujmy.
The hotline.
Dobra, no.
Secure line of communication. Guidance. Breach the hotline.
To już wiem.
The hotline.
Central Executive.
Says the dead man. Okay.
Gdzie jest ta centralna linia? To jest tam? Nie, zablokowane. Tu coś jest. F, zbierz. Nic, a tu mnie zostawili w spokoju. Gdzie on jest? To mi się wydaje, że tu trzeba będzie chyba uciekać. Chociaż w sumie to nie wiem, bo nie grałem w tą grę, więc...
Reminder, if you experience an unanticipated building shift, follow these simple steps. 1. Search the room for any altered items or objects of power. 2. Carry the altered item or object of power to the nearest safe room. 3. Wait for Bureau staff to find you and the object. If there are no altered items or objects of power in the vicinity, then reach your supervisor via the nearest intercom and await further instructions. Thank you for your attention.
Fajnie. Tu wszędzie są paranormalne zdarzenia. Dobra, witamy. Ale czekajcie, bo ja w ogóle nie mam zaznaczonego, gdzie ja mam iść. Wejdź dalej w głąb biura. To idziemy tędy. I tu. Dobra. No mogłaby trochę szybciej przeładowywać. Gdzie teraz? Director's Office. Czekajcie, przecież myśmy tu byli już.
Czekajcie, bo nie rozumiem nic z tego. Myśmy przylecieli teraz stąd? Przeładowanie. Nara. No czekajcie, no nie rozumiem dalej tego. O, tam jest otwarte. Centralne kierownictwo. No i co?
The hissing sound that tried to invade me earlier. The hiss. Burrowing into everything in this place. Is the hiss your enemy? All right, it's our enemy. That babble's contagious. It burrows in like an infuriating melody that makes you hum it over and over.
Ale co to mamy? Co mamy zniszczyć ten? No ale syk dalej.
Może o to chodziło. A jednak chyba nie. No dobrze, mamy 20 minut. Myślę, że to wystarczy. Także trzymajcie się do następnego odcinka. Mam nadzieję, że Was zainteresuje. Trzymajcie się, cześć!